Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek SCP Secret Laboratory. Like, sub, Twitch, TV, social, jak link w opisie, polecam serdecznie. Ruszamy sobie do gierki. Dobra, w takim razie jazda, od razu windą. SCP, dawno nie grane. Rzadko ostatnio gramy, bo za mało osób jest do grania. Smacznego, tak, no. Kick.com, jak również poranne streamy, polecam serdecznie sobie wpadać. Dobra, no to co, ruszamy. Około 11 streamy poranne na Kicku. No, więc chyba wszystko powiedziałem, co chciałem. Co chciałem, to powiedziałem. Można chyba zaczynać. Tu. Monetek niestety nie ma. Zostały wyłączone. Wszystkie efekty zostały wyłączone. Witaj pan Pat. Kwestia jest taka, że no teraz mało co będzie się działo. Znaczy mało co. Na pewno będzie się dużo działo, bo ja jestem ja. A jak jestem ja, to zawsze się dużo dzieje. Dobra, zamknijmy drzwiczki. Dobra. Kurde, przestał się na mnie patrzeć.
Siema.
No nie, to jest tajemniczy, nie ma takiej opcji, że ja tam pójdę. Nie będę ryzykował swojego życia. Moje życie jest zbyt cenne, żeby je ryzykować.
O kurwa.
O kurde, belka.
Co to? O, to jest baby.
Ale żem stanął tutaj.
Nie bawimy się z nim. Ej, no nie zamykaj mi drzwi.
Dobra. Witaj, Kozmuk, hejka, hejka, witam serdecznie.
Gdzie idzie?
Kurde, belka, nie ma takiej opcji. Nie wpierdzielę się tam. Oho. No i ten się schował od razu. Kurde, bela. 7 osób jeszcze żyje. Lećmy tędy. Trzeba ich dopaść jakoś. Oj, demon, demon. Dojebałaś sobie sprawę. Idziemy ją dojechać. Dobra, zamknięte windy. Coś mnie nie wyminie. Okej, okej. Kurde, nie zdążyłem się teleportować. Dawaj, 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 dawaj. Okej, okej, okej. Dobra, mamy ją. Świetnie. Cudownie, wspaniale. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Superancko. Epicko, legendarnie. Cudownie, nie wiem co jeszcze. <laughs> Wszystkie inne określenia. Przynajmniej nie muszę nigdzie patrzeć, żeby rzeczywiście zobaczyć, czy jest moneta, bo nie ma monet, więc no.
O Jezu, Eybi, nie!
Nie, proszę, proszę, Eybi, nie, Eybi, Eybi, ja nie umiem.
Eybi, nie!
<laughs> O kurwa, kurwa, no to żem się wjebał.
No i co, Eybi, teraz?
Jak nie zabijesz mnie, to cię wypuszczę.
Ajaj.
Pod warunkiem tym. No Eybi, to odsuń się do drzwi i cię wypuszczę, dobra?
Dobra.
Dobra, tylko mnie nie zabijaj, okej?
Aj.
Proszę.
Jaki tajny projekt? Dobra, nie będę jej zabijał. Jeszcze mam 5 innych targetów, damy radę. W sensie 4 inne. Hubert już dawno nic nie robi. W związku z tym projekt X, co kiedyś robił. Dobra. Szukamy w takim razie naszych celi. Celi celów. Dobra. Szukajmy sobie kogoś. Aj. Kurde, już mi się robi gorąco w pokoju. Przez to, że... Przez tego walonego softboxa. To mi w twarz świeci. No takie są softboxy, takie świecące.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Gdzie się rozleniwił? Jak każdy youtuber, nieprawda. Ja się nie rozleniwiłem, ja cały czas wrzucam 4 filmy dziennie, ja jestem nieleniwym youtuberem. No gdzie oni wszyscy są? No ja pierdzielę, w ulepszarce ich nie ma, w ulepszarce jest jedna osoba. Gdzie oni wszyscy się podziewają? Powaleni jacyś. No i streamy na Kiku z rana, wieczorem kurde streamy na Twitchu. No. Ja to chyba jestem jako ostatni do powiedzenia, że jestem leniwym streamerem czy youtuberem. A jeszcze nawet czasami TikToka wrzucę. <laughs> To w ogóle. Jeszcze dodatkowo. Hejka Erwal, hejka, hejka. Witam serdecznie. Jak tam? W porządku. Gramy sobie w SCP. O, i MTF-y się zrespiły.
Task Force Unit Epsilon 11 20 exiting the facility.
Kolejne 3 targety mi doszły. Czy jest 9 osób na serwerze, okej. O, jest klasa D. O, ciekawe.
All remaining
I są, proszę, co ty na to?
O, i Nawia, teraz już nie przeżyjesz tego.
standard evacuation protocols until an
Eybi, nie!
Tym razem już tego nie
MTF
Proszę cię!
przeżyjesz.
your destination. Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Dobra. No niestety. No i przewaliłeś, Erwal. No, trzeba było tak ryzykować bez sensu. Witaj, Kacperek. Hejka, hejka. A no tak, nie ma monet. O, Erwal po prostu wszystko przepierdziela, no taki jest Erwal. Przynajmniej to nieprawdziwe pieniądze. No, to może was nauczyć tego, że hazard jest zły i nie warto.
<laughs> Herwal na przykład nauczył się jakoś dwudziestokrotnie, że nie warto. Przez to gamblowanie. No gdzie oni wszyscy są? Czy oni awczą na zewnątrz? Co się dzieje w ogóle? No cóż, no miałeś szczęście początkującego, no i potem wszystko przewaliłeś. No ja nie mam pojęcia, gdzie oni są. Jest w ogóle gate B. Przecież w środku nie będzie gate'a B. Jaja?
Z nimi. O kurwa.
Tam CI chyba przy wejściu.
Batman?
Dobra, mam cię. <laughs> Ale odjechała. Dobra, szukajmy innych celów. Dobra, 6 targetów, 6 targetów. No ja nie wiem, nigdy tego nie skończę. Dobra, pójdźmy może do Heavy. Tam słyszałem CI-a w tamtym kierunku, więc CI też trzeba zabić, więc... Jest jak jest. Ona przyjechała znowu? Nie, już tu nie wróciła. No cóż, szkoda. Tutaj gdzieś CI słyszałem. W ogóle byłem dzisiaj w Maku i doszło jakieś takie mini calzone. Ogólnie to nie polecam. Są... No, strasznie tłuste. Nie warto. No ogólnie w sensie no, mają też mało nadzienia, bo to jest po prostu sos pomidorowy z mozzarellą. Mało nadzienia, takie sztucznie napuchnięte. Do tego strasznie przetłuszczone, bo to we frytkownicy chyba jest robione. No, nie warto, jak dla mnie. Zobaczmy, czy jest włączona głowica. Na SCPG moda. Planowaliśmy zrobić SCPG moda, ale niestety nie ma ludzi na SCPG moda. Tutaj też ludzi nie ma, ja nie wiem, o co chodzi. Naprawdę nie mogę nikogo znaleźć, to jest pokurwione. Oni pewnie teraz akurat wszyscy w ulepszarce siedzą. Ja calzone na przykład bardzo lubię, ale no... Te mini calzone są mocno średnie. Za 10,60 macie trzy takie malusie o takiej wielkości calzone. Nie warto. Jest tak mało ludu do gry? No niestety, no ostatnio mało jest ludzi. No wszyscy wyjeżdżali na jakieś wakacje, jakieś eventy, albo po prostu im się nie chce w to grać. Niektórzy po prostu średnio przepadają za danym rodzajem gier. No i ostatnio bardzo ciężko jest zebrać rzeczywiście ludzi znaczy więcej osób na jakąś gierkę. No teraz fajnie, że się chociaż udało te 8-9 zebrać. To chociaż w tyle sobie pogramy.
Ale no, tak ogólnie, no to jest mocno ciężko. Siedzą w ulepszarce? Nie, oni nawet nie siedzą w ulepszarce. Ja nie mam pojęcia, jest 5 targetów, nikogo tu nie ma. To jest pojebane, widzowie. Pojebane. Pojebanos.
Halo, halo, żyje ktoś?
Może się dowiem, gdzie są.
Gdzie jesteście?
Tylko Demon słyszę. Nie wiem, nikt Demon nie odpowiada. Nie wiem, co oni robią, ale nic dobrego. Nie wiem, o co chodzi. Czuję się jak w placówce widmo. Oj. No niektórzy lubią uprzykrzać ludziom innym życie. To jest ich pasja. Też Sosnowiec tam pewnie są? Możliwe, możliwe. Jest taka szansa. Dobra, polećmy tędy. Oho. Naprawdę nie obrócił się? W końcu ich znalazłem.
Pomocy, kurwa!
<laughs> Co ta szaro? Nikogo nie ma.
No?
To uważaj, za tobą, za tobą!
<laughs> No cóż, dobra, jedna osoba jest na zewnątrz, która włączyła głowicę, jedna jest w środku tutaj teraz głowicy.
<laughs>
Więc trzeba to ogarnąć. Dobra. O kurde, piłkę tu wrzucił. Dobra, szczerze jadę. Wywalone mam w tę piłkę. Zanim ona się rozpędzi, to ja zdążę zjechać. Ała, dobra, chyba jednak nie tak dobrze. Kurwa mać, no! Ajajaj, ale chujowa sytuacja. <laughs> No i rozjebał.
A jednak Eybi umiera.
Jak ty to zrobiłeś?
Ja pierdolę, nie mam pojęcia. No, chłop rzucił...
Ta piłka cię zabiła?
No piłka mnie zabiła. Chłop rzucił piłkę do windy, ja wjechałem, bo powoli się rozpędzała, no to stwierdziłem, że sobie zjadę. Chłop mi rzucił granat pod windę, dostałem obrażenia od tego granata, jeszcze zdążył mnie odesłać i piłka mnie dobiła. No kurwa! To jest wow, naprawdę. Jeszcze kurwa się MTF-y zrespiły kolejne.
No chyba trzeba było słuchać, że to tam stoi.
A to prawda, robiliśmy dużo
Jeszcze,
Za długo Eybi
ticketów.
ja nie wiem, gdzie ty czy wy staliście kurwa wszyscy na outside?
naszukałeś.
Po prostu?
Ja byłem na heavy cały czas.
Nie.
Heavy entrance
Właśnie oni wszyscy
No bo wiesz co, bo do
cały czas.
cię szukali w heavy.
nas doszła informacja, o mój Boże, on jest na dole, nie zjeżdżamy. I przez minutę staliśmy na outside, ale potem poszliśmy do heavy.
Ja pierdolę.
Ja stałem przy tym gate'cie dosłownie przez minutę przy tym B i tak patrzę, o, jadą windą.
Ja biegam po całej...
Tylko windą zleciałem do Eybiego.
Ja biegam po całej jebanej placówce, dosłownie kurwa, od entrance'a do lighta, od lighta do entrance'a, znowu potem od entrance'a do lighta.
A my byliśmy w heavy cały czas.
Ale nie marudź.
I nikogo nie ma. No rozjebał mnie no, to mogę rzec. No kurwa, nuda w chuj to była runda. Dobra, lecimy.
Pam, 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 pam. Gier 18, lecimy tutaj w takim razie. Witam serdecznie. Karta, dobrze. Dobrze, dobrze. Lecimy sobie tędy. Tutaj niczego nie ma. Nie, po chuj ja wziąłem tę kartę, tak szczerze. <laughs> Tak szczerze, no nie wiem, po co mi karta janitora. Ja czasami mam laga mózgu, widzowie. Nie przejmujcie się tym czasami, jak zrobię taką jakąś głupotę totalną.
All personnel, containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Jest gorąco. Znaczy dzisiaj jest trochę akurat mniej gorąco, ale mi i tak jest gorąco.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Ja po prostu w moim pokoiku 2 na 2 z włączonym softboxem i komputerem, no jest gorąco, widzowie.
O, Eybi.
Hejka, hejka. Idę, żegnam. O kurwa, mać, jednak nie żegnam. Ja jednak wracam, ja jednak wracam. Tam masz demon, tam masz demon! Demon masz tam! W PC! PC, idź do PC! Idź do komputerów, tam jest lepiej! Fajniej! Kurde belka. Dobra, kółeczko trzeba zrobić. Uciekaj, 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 uciekaj. Plaga. O kurwa, nie ma windy. Dobra, na szczęście poszedł chyba za mefiem. To luz. Uciekamy sobie w takim razie. Jako naukowiec to mamy taką przewagę, że przynajmniej ochroniarze nas nie zabiją na samym początku gry. To akurat jest spora przewaga rzeczywiście. Sorry, jeśli był jakiś taki dźwięk. Ale próbowałem podnieść mikrofon sobie. Żeby go nie trzymać na biurku. Jednymi drzwiami dupak stał. No i dobrze. Nie zauważyłem go, ale za to plaga jest bardziej spostrzegawcza. Dobra. Znajdźmy teraz szybciutko kartę MTF-a. Musimy ją ogarnąć. No i co? Spierdzielamy w takim razie z tej placówki. Mam dość. Tutaj, o, adrenalinka. Dobrze, trzeba wziąć adrenalinkę. Adrenalinka się nam przyda, ona ratuje dupę, ratuje przed atakiem serca plagi. Na jego widok aż zawału serca dostaje. Więc wolę się przed tym obronić. Dobra. Zarąbiście, zarąbiście. No, serio? Ale kurwa złodzieje, no nie wytrzymam. No nie no. Halo! Halo! Złodzieje kart! No oddawać karty, złodzieje!
No nie, no i sobie poszli. Jest dużo symulatorów, które będę chciał ograć na pewno.
Halo.
Halo, masz kartę? Gdzie jest?
Kurde, myślałem, że ty jesteś dupakiem, już chcieliśmy cię rozstrzelać.
No nie no! No ja kurde mówię złodzieje kart, bo jestem naukowcem i próbuję kurde...
<laughs> Ja myślałem, że ty jako dupek już nas karabinem ścigasz, no.
Ta, normalnie!
Już się schowaliśmy.
No dlatego krzyczę złodzieje kart.
No właśnie, no tak, no.
<laughs> Nie mam karty?
No jako dupak to ma bardziej sens. <laughs>
No ta, jako dupak krzyczę złodzieje karty i posłyszałem was, tak to bym raczej nie krzyczał do ochroniarzy złodzieje kart.
No. Myślałem, że jako naukowiec to sobie zrobisz sam kartę, a nie.
<laughs> Ta, se zrobię sam, jak plaga jest w lajcie, no to se zrobię.
A ta, marudzisz.
Gówno se zrobię, umrę.
Marudzisz, eybi.
Mogę się zesrać co najwyżej w tej ulepszarce.
Oj, tam od razu umierać.
Widzisz, Czaro, spisaliśmy się jako ochrona. Eybiego marudę odeskortujemy.
Ogólnie klasa D. Jedna klasa D na pewno już jest zombie. Jakieś ciekawe symulatory?
A, no to nieszczęście.
O, jeszcze jak. Na pewno był symulator chyba projektowania koszulek.
Proszę cię bardzo, eybi, myślę, że na podwórku sobie poradzisz, chyba że CIA się zrespią.
Więc ta, na pewno dam radę. Powodzenia. <laughs> Poza tym jeszcze jest symulator sklepu komputerowego.
No, więc my to będziemy w razie co, no. Eybiego ma.
Też jest spoko. Ze sprzętem komputerowym po prostu. Powodzenia! Symulator takiego salonu. Raczej salonu, nie salonu, tylko takiej karczmy. O, MTF lecą. Nie, to jest jakiś. To jest MTF chyba. Jakby takiej na dzikim zachodzie.
Hej.
Hejka, hejka. Połączenie PC Builder i prowadzenia sklepu. Chyba tak. Pam, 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 pam. Okej. Jazda, jazda.
To chodź.
Au. MTF w betoniarcu.
No.
Hejka.
Hejka.
Chodźcie, chodźcie drugim gate'em, nie idźcie tym gate'em, nie
Hej.
Dobra, dobra, to idę.
polecam.
Nie polecam.
A jaki jest SCP?
Plaga.
Piłka obecnie.
A, <laughs> okej.
<laughs>
Takiego jakby tawerna na dzikim zachodzie.
SCP piłka.
Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. No tak chyba salon, no.
Kusi mnie wypić tą kolę. O, taka smaczna, idealna w sam raz.
Był jeszcze, z Gaborem planujemy Illegal Simulator.
Smacznego.
Ta gra jeszcze nie wyszła, przesunęli datę premiery.
A, dziękuję.
No jest sporo gierek do ogrania w przyszłości.
Ale może się na moją piłkę.
Nie, bo drzwi zamknęliśmy.
Uwaga na tajemniczego. To jest klasą D.
Dobra. Będę uważał. Jeśli w ogóle jeszcze żyje.
No właśnie, nie wiem.
Jako zombie pewnie żyje.
Możliwe.
Na wprost było coś.
Tak? To było?
Zombiak chyba.
Zombiak? No to zabijmy go. Oho, klasa D.
O właśnie.
O, już nie żyje. O, żyje.
Spokojnie!
Karabin masz, kurde, karabin ma, widziałem.
O, poddaj się, poddaj się, poddaj się!
Ma karabin, ma karabin, ma karabin.
I tak nie wyjdziesz, i tak nie wyjdziesz, i tak nie wyjdziesz, poddaj się!
Czapkę pewnie założył, czapkę założył.
O kurde, rzucił granat.
Leży chyba. Leży?
Chyba?
Leży, leży.
Sprawdźcie!
Tam od piłki.
A nie użył
O, leży.
Dobra, leży.
Potwierdzam.
Miał czapkę, ale nie użył.
Plecy,
Uwaga, uwaga! O kurwa! Nie tak, nie tak, nie tak! O, oj, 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 oj! Nie zdążyłem czapki założyć. Kurwa mać. No cóż.
Aha.
Kurwa, plaga jest za nami!
No to chyba po grze. Ajajaj, no to przejebane.
Dobrze.
No.
Dobra, mam 32 HP.
No to wróć po mnie to tarczę, ja ci dam tarczę.
Nie, jeszcze dwóch.
Oj, widzę, że jest w tym.
A gdzie ty jesteś?
Jest literówka.
Ja powinieneś mnie widzieć przez ścianę.
Czekajcie.
A, widzę cię. Dobra, ty jesteś tam daleko.
No daleko, no to nie, to już nie zdążysz.
Zarejestruję.
O, widzę cię, jestem za tobą.
Ale no dobra, mogę do ciebie podejść, nie wiem ile tej tarczy dostaniesz.
Dobra. Muszę to przepisać, żeby...
Ładuje się, ładuje się. 33, dobra. <laughs>
Dobra, czekajcie, czekajcie, sekundka, sekundka, sekundka. Ajajaj, gdzie to jest? Tutaj. Zarejestruję, o. Po literówkę, że mi jebnął. Sorki. Tu.
Witam.
Witam.
Wiesz, gdzie jest ostatnia
To został tajemniczy.
W 106.
osoba?
Siemka. A jedno, nie no to
106, no to idziemy do 106.
Tak.
wszyscy byliśmy jako MTF.
O, koniec.
Jest! Mam go!
No, koniec, rzeczywiście.
Cholera.
<laughs>
Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie.
Nice, nice.
Dobra, ruszamy do gierki. O, SL ciągle aktualizują i wprowadzają coś, czy w miejscu stanęło wszystko? Póki co jest, no mega powolnie, raz na rok może jakiś update wleci. O, ciężko. Może dwa razy do roku. Jak dobrze pójdzie. O, ktoś nie wziął karty, to miło. Ogólnie trochę już minęło, bo troszkę stanąłem w miejscu na początku. Ale no czego się spodziewać, jakby no SL jest grą darmową i jakby głównie opiera się na Patronite. Więc no dlatego. Dobra. Okej.
Drogę.
Halo?
Ja coś czuję, że umrzemy.
O!
Oj. No nie wiem, dla twoje nieszczęście ty możesz umrzeć.
Wiesz, że umrzecie? Ej, coś, nie mogę cię skuć. No.
Ktoś tam jeszcze jedzie, uwaga, AB. Ktoś tam kolejny chyba jedzie.
No nieźle, szukałaś już to? Dobra, chodźcie, chodźcie.
Jedzie ktoś kolejny.
Ale kto jedzie?
Może dupak kolejny.
Dobra, sprawdźmy to. O kurwa, nie dupak, nie dupak, nie dupak, nie dupak, uciekajcie!
Nie, to jednak nie dupak!
Proszę, oszczędź mnie.
Uhuhu.
Nie mam karty lepszej.
Walone w demon. <laughs> Uciekajmy. <laughs>
Nie mam lepszej karty.
<laughs> Nie zostawiaj.
Dimon, poradzisz sobie!
Tak, poradzisz sobie. Chodź tędy, chodź tędy.
Jak to tędy?
Tędy, musimy znaleźć kartę.
Idzie za mną.
No to przestań iść za nami!
Idź w inną stronę!
Przestań iść za nami!
Ja mam turkusową kartę, jak coś.
Skąd masz turkusową kartę?
Znalazłam.
No to ja też chcę. Lol.
Ci mogę dać.
Dobra, to chodź. To daj. A to taką, o Jezu, ja myślałem, że to masz to wyjście. A chuj wie, jaki to jest turkusowy, myślałem, że niebieski.
No kurwa, niebieski.
Mężczyźni.
No to niebieski, ale niebieski to nie taki mi chodziło, no. To jest bardziej morski.
Gówno,
O taki mi chodzi.
To jest niebieski!
No to jest, no dobra, niebieski, ale tamten to jest bardziej morski jakiś kolor.
Gówno! Zapisz sobie w Google, jak turkusowy wygląda.
Nic ci nie będę wpisywać, uspokój się.
Nie, po prostu jesteś daltonistą.
Nie.
Tak, tak. Ja dobrze powiedziałam? To jest daltonista?
Tak.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Znaczy źle powiedziałaś, bo nie jestem.
Jesteś.
A ty zaraz będziesz martwa, jak tak dalej będziesz mówić.
Stop mowy nienawiści.
<laughs> Oczywiście w grze komputerowej, żeby nie było.
Uważaj, bo podgryzę ci kolana.
Nienawiści nawet w grze komputerowej.
No dobra, dobra. To jest gra komputerowa.
Halo, Mi.
Nikt tego nie bierze na poważnie.
Chaos, pomóżcie mi.
Patenty nie działają.
No,
O, hejka.
To nie chaos.
Witaj, witaj, witaj.
Spadaj, tajemniczy.
Co ty zrobiłeś, GBN?
Na mnie.
GBN? GBN?
Kurwa, uciekłem i oczywiście piłki mi nie dał.
Ajajaj.
Dało mi kurwa kartę.
O, mam monetkę, jak miło.
No i po piłce, nie wiem, może kogoś zabiję.
Dobra, uciekła? Gdzie? Uciekła. Oj. Przypadkiem shift taba nacisnąłem. No i zajebiście, kurde, ale eskorta. Chyba tylko Amongo nie przeżył. <laughs> Statystyka pozytywna. Co?
Pocałowałam klamkę.
Zdarza się. Czemu? W ogóle nie rozumiem tego. Jesteśmy ochroniarzami, odeskortowaliśmy kurde klasę D, która zmieniła się w MTF-a, który jest wyżej od nas. Wykonuj rozkazy. Jaki to ma sens?
Właśnie.
<laughs>
Wykonuj moje rozkazy.
Jaki to ma sens? Ej, tajemniczy, wytłumaczysz mi?
Co?
Jaki to ma sens, że my jako ochroniarze odeskortowaliśmy klasę D, która zmieniła się w MTF-a i mamy wykonywać jej rozkazy?
Ponieważ SL nie traktuje tej postaci jako tą samą postać z wcześniej, co oznacza, że jest to nowy oddział, albo bardziej inny oddział praktycznie. I
No dobra, ale dalej mam wykonywać rozkazy.
No, bo jesteś ochroniarzem, jesteś lamusem.
Aha.
Ja na przykład, Na przykład masz rozkaz ode mnie, nie mów o tym temacie.
Niemiło.
O, proste, łatwo,
Aha.
GG. Mimo tego, że jestem klasą D. Czy nie jestem? Ale byłem.
Już nie jesteś.
To jest szpieg, to jest szpieg.
Ale może szpieg.
No, szpieg. Tam byłem.
Chodzimy do środka, let's go. O, kola.
O, kola? Bez sensu. Nudna.
No, wziąłem. O, Tesla, to chyba jest SCP, wiecie?
Może tak być.
O.
I have lean.
Kurde bela. Nie wiedziałem, że SCP jeździ Teslą.
O. Ja też.
Tu jest!
Kurde bela, ale strzelacie, ale ostrzelana ściana i podłoga, ja pierdolę.
Dobra, Ja mam danger level w lesie. Pierwszy raz słyszę.
Ty jesteś danger.
No to też prawda.
O,
Mam ten poziom w dangerowaniu.
poziom w dangerowaniu.
No nie, Dangering.
No, dokładnie. No bo mam lina.
On ma lina, czajcie, on ma linę.
Lina.
D dwukropek.
Linę mam.
D dwukropek? No, też tak uważam.
No. Co najmniej.
Nie wiem, jakiś martwy brzmisz dzisiaj.
nawet... No.
To. AB?
No, ej, link w opisie.
Ja? No chyba ty.
Aha.
No bo idzie No, danger, danger.
Nic. Nic ci nie powiem, nic ci nie powiem.
Drzwi.
O, Mongo jednak.
O, Amongo, przeżyłeś? Amongo przeżył.
Nie ma shielda.
Ty żyjesz.
Chodź tu. Ja tylko chcę cię pobić.
Dobra, Amongo, chodź, odeskortuję cię.
Po co, głupie? Dawaj, chodź walczymy.
No to poczekaj, Amongo, jesteś najważniejszy, muszę cię chronić. Muszę cię chronić, Amongo, no własne życie.
Muszę swoją traumę przezwyciężyć.
Nie no, Amongo, wraca, ja muszę chronić cię własnym życiem.
Nie, nie, bo ja muszę walczyć ze swoją traumą.
O, wygrałeś z traumą, jej.
O, no i klasa, widzisz? Tak, jej!
<laughs> Uuu. A teraz nie żyjesz. Uuu.
Kurde,
Kończymy odcinek, elo.
Może.